Superhity 29. kolejki PKO BP Ekstraklasy. Dziś Legia Arka oraz Liga Plus Ekstra. Tylko w Canal Plus.
Szansa na bramkę wykorzystana. Hertha będzie mogła zrobić coś bardzo konkretnego. Krzysztof Piątek. Piątek sam na sam i gol!
La Liga wraca. Zapełnijmy trybuny z domu.
Messi 1-0!
Od soboty 13 czerwca w Canal Plus Sport.
Czekaliśmy na to cały sezon.
Ten dźwięk to esencja piłkarskich wrażeń.
8 miast.
8 meczów.
8 razy więcej emocji.
Gole.
Ależ okazja, Parzyszek 2-0!
Szansa, gol! Białek z zimną krwią.
Kartki.
Radości i dramaty. Obejrzyjmy to razem.
Multiliga Plus. W niedzielę o 17 w Canal Plus Sport.
Zapraszamy. Krzysztof Marciniak
i Andrzej Twarowski.
Łazienkowska 3, Warszawa w 29. kolejce PK.